Witamy wszystkich serdecznie na nowo powstałym kanale wspaniałego klanu, jakim jest Pancerny Korpus Szwoleżerów. Serdecznie chciałbym przywitać się w moim imieniu. Jestem Miss 168, a ze mną jest mój kolega Squalus77, którego powtórkę teraz możemy oglądać.
Witam wszystkich.
Więc może powiedz coś o maszynie, którą prowadzisz.
Tak, jest to czołg średni rosyjski T-43 w zasadzie. No cóż, niektórzy go bardzo nie lubią, ja go nawet całkiem lubię. Jest niezłe działo, niezły pancerz, cóż, szybkość i zwrotność mogłaby być lepsza. Tak w telegraficznym skrócie.
A gdybyś miał wybrać najlepszą cechę?
Szczerze powiedziawszy, dobry pancerz jak na meda i niezłe działo, jak na ruski czołg.
No tak, ale często zdarzają się podpalenia.
Czy ja wiem? Nigdy nie miałem z tym problemu.
No jak gram przeciwko niemu, to strzał w pancerz przedni się często kończy podpaleniem.
No.
Teraz tutaj widzę Cromwell obrywa ziemię.
Tak, jeszcze warto powiedzieć, że jest to bitwa spotkaniowa na Ensku.
Tak, jedna flaga. Twoja drużyna się podzieliła.
Moja drużyna była, nazwijmy ją ładnie, przeciętna. Właśnie spadł pierwszy czołg.
No co widzimy zresztą też po statystykach, to tutaj jesteś najlepszym graczem w drużynie.
No, w przeciwnej drużynie jest E25. Niczego sobie bym powiedział.
No nawet bardzo dobry, niczego sobie.
No więc na początku zwykle średnim czołgiem jadę na zielone, chociaż jeśli nie jest on top tierem, to można próbować jechać w miasto. Nie ma całkowicie reguł. I generalnie wolę grać jednak z dołu niż z góry na tej mapie.
No tak. Tutaj coś się wyświeciło.
Prawdopodobnie light spod toru. Gra się rozwija dość powoli, bym powiedział, chociaż jest 2 do 4.
No, póki co jeszcze nie jest najgorzej. Hamela się nie udało niestety zabić i tutaj kolejny znowu nie.
No niestety. Arty uciekały za szybko.
Nie no, pech, że akurat tutaj mogło wylosować w sumie też za 200 równo dobrze. Tak, tylko za 180 weszło. No to działo jest naprawdę fajne w tym czołgu.
Owszem. Tak, Cromwell strzelanie w tył, Churchill strzelanie w tył Churchilla to jest...
Tak. No tutaj może totalnie nic zrobić w tym momencie.
Nie, stoi na dwóch gąskach w przejeździe, ani się obrócić, ani nic.
Nawet wieży nie próbował obracać na ciebie. No, 34 nie jest tutaj żadnym zagrożeniem.
A.
Nawet chłopak nie trafił z wrażenia.
Tak. Warto zwrócić uwagę, gdzie stoi ten jeden heavy. Jest to bardzo sztandarowy przykład bota.
Tak, zdecydowanie na A0. Chyba całą bitwę, bo w sumie nie zwróciłem wcześniej uwagi, ale raczej...
Tak. Całą bitwę tam stał.
No to nie, to totalne nieporozumienie w tej maszynie.
Dziwna drużyna. W zasadzie już oczyściła miasto, niestety.
Tak, tutaj już dostałeś w końcu.
A to był jakiś dziwny strzał, nie wiem, gdzie to poleciało.
Też nie wiem. Ale na pewno nie w czołg przeciwnika. No Heavy gdyby stał inaczej, mógłby być ciężki.
Mógłby być, ale stoi tak, że idealnie można go złapać na gąsce i później już przednie koło napędowe, nie ma jak się ruszyć.
Tak, nie wiem.
Nawet nie próbuję strzelać, nie wiem dlaczego.
Nie, strzelaj, strzelaj.
Teraz pierwszy strzał.
Dwa razy strzelił ciebie.
To był pierwszy... Drugi raz? A, to był pierwszy strzał.
Tak, bo pierwszy poszedł w budynek po lewej. A chyba nie miał naprawiarków, żeby się cofnąć. Nie no, ogólnie tutaj ewidentnie widać, że ty ciągniesz bitwę tak naprawdę. Zrobić już 5 fragów, co jest już fajnym wyczynem. 2600 damage'a, co też jest już bardzo fajnym wynikiem. A będzie tego więcej.
Będzie pojawił się do dobicia. Więc dobiłem 20.
E25.
Niestety bardzo kiepskie losowanie obrazu.
No, zdecydowanie chyba najniższe jakie może.
Ale jego strzał na szczęście poszedł na ghost.
No, spanikował.
Tylko że jak widać, bardzo dobra sytuacja. Jestem sam na dwa czołgi, arty nie liczę, bota tym bardziej.
No tak, to prawda. Tu niestety nie trafiłeś w typka.
Pechowy strzał. <laughs> A to było nie wiem co.
To było bardzo pechowe. Ale typek też się nie przebił, więc... Mimo że teraz się powinien, ma 128 penetracji. Na podstawowe.
Tak. Próba side. No i teraz właśnie zabawa z dwoma mendami.
Pantera dwójka.
Tak, dlatego najpierw trzeba rozwalić typka. Szkoda.
Tak, jedno działo mniej.
Tak. No i tutaj tak, kończą mi się pociski.
No tutaj Pantera cię przebija. Strzał za strzałem.
Więc tak, dlatego teraz zaczynam strzelać goldem.
Się skończyły właśnie. Co niektórzy pewnie i tak nazywają cię Goldimem.
No sorry, przy tym dziale jak się nie rzuci na dziewiątki, to już trzeba mieć golda, bo to...
No bez dwóch zdań.
Poza tym, patrząc na resztę mojego teamu, jednak czasem lepiej załadować golda, żeby wygrać grę. No i tak to się kończy.
I Pantera powróciła do garażu.
Gdyby udało się dorwać chociaż jedną artylerię, byłby full.
No, także tutaj troszeczkę się szkoda, że tam ci ta artyleria uciekła, co nie zmienia faktu, że bardzo, bardzo fajna bitwa.
Dobra, no chciałbym wszystkim podziękować za uwagę i to by było na tyle.
Dobra, a my sobie jeszcze za chwilę obejrzymy ekrany końcowe z bitwy. Jak widzimy, Squalusowi udało zdobyć się M-kę, jak najbardziej zasłużoną w tej bitwie. Trzy pomniejsze medale. Medal Radleya Waltersa za ubicie 9 przeciwników. Niestety medalu Pula w tej bitwie zdobyć się nie udało. Stalową ścianę, co na T-43 jest raczej zjawiskiem dość rzadkim. Specjalistę i duży kaliber. Zrobił w tej bitwie najwyższy wynik pod względem zadanych punktów uszkodzeń, 4247, naprawdę zacny wynik. Ubił 9 przeciwników, również bardzo ładnie. Zdobył 1682 punkty podstawowego doświadczenia, piękny wynik. Oraz zdobył 4 główne medale. Wystrzelił 34 razy, z czego trafił 29 razy, a przebił pancerz razy 27. Otrzymał 13 trafień, z czego 7 niestety z penetracją, ale 6 odbił. Te 6 strzałów przełożyło się na 865 punktów odbitych. Zarobił na tej bitwie z kontem premium 39 122 kredyty. Bardzo fajny wynik. I łącznie z kontem premium zdobył ponad 2,5 tysiąca punktów doświadczenia. Bardzo serdecznie mu tej powtórki gratuluję. Chciałbym również osiągać takie wyniki na T-43, ale niestety póki co nie było mi dane. A z wami będę się już żegnał. Jeżeli chcielibyście wraz z nami snuć wieczorami swe bitewne opowieści i przebywać w naszym zacnym gronie, to serdecznie zapraszamy. Jesteśmy w pełni otwarci na nowych członków, a póki co żegnam się z wami i wraz z innymi szwoleżerami kłaniam się nisko. Cześć!